Minęło kilka dni od naszego ostatniego powrotu ze Szwecji, a teraz znowu jesteśmy na lotnisku w Katowicach. Właśnie odprawiliśmy nasz duży bagaż. Mamy tutaj walizeczki podręczne, mamy plecaczki i wyruszamy w kolejną podróż. Będziemy lecieli 3 dni. Pierwszy etap to Katowice-Warszawa. Wyruszamy, lot będzie trwał 50 minut.
Po wielu lotach z Wizzairem lecimy w końcu innymi liniami. Wybieramy naszego narodowego przewoźnika. Wsiadamy do lotu.
Pierwszy etap za nami. Lot trwał w sumie 35 minut. Jesteśmy na Okęciu i czekamy na następny lot. Mamy półtora godzinki przerwy. Jesteśmy już po odprawach, czekamy na kolejny samolot. Mamy parę minut i będziemy wsiadać. A na Okęciu widać, że jest dużo ludzi. Pięknie świeci słoneczko. No i wszyscy odpoczywają przed lotem. Sońka zadowolona. Wchodzimy do samolotu, tym razem Warszawa-Doha. O 24 meldujemy się w Katarze. Trwało to 5,5 godziny i z lekkim opóźnieniem wylądowaliśmy w Katarze, w Dosze. Jechaliśmy chyba pół godziny autobusem, bo jakieś przebudowania tu na lotnisku. Na lotnisku jest duży ruch, wszyscy pędzą. Doszliśmy teraz na centralny ryneczek tego lotniska w Dosze. Jest naprawdę potężny, wszędzie telebimy kolorowe, a tutaj jest ten charakterystyczny misiu, który sobie siedzi. No i tak to wygląda. Przepych na każdym kroku. Znaleźliśmy gate C89. Mamy jeszcze 20 minut, więc siedliśmy na chwilkę jeszcze na siedzeniach. Zjemy sobie, przywieźliśmy sobie z Polski kabanosiki. Kolacja. Siedzimy już w samolocie. Tym razem jest potężny Airbus A350. <clears throat> No i wylądowaliśmy w Indonezji, jesteśmy w Dżakarcie. Przechodzimy już dzisiaj ostatnim korytarzem. Lotnisko w Dżakarcie to jest potężny obiekt. Przylecieliśmy na terminal trzeci, jest jeszcze pierwszy i drugi. A tutaj jest po prostu tyle korytarzy, tyle kilometrów do przejścia. Przeszliśmy odprawę celną, imigrację i odebraliśmy wszystkie bagaże. Teraz już marzymy o tym, żeby się wykąpać w hoteliku.
A tak wygląda Sonia na wakacjach. Kilka razy ostatnio lecieliśmy z małym plecaczkiem, no to teraz nie umiała się opanować. Jedziemy teraz taksówką hotelową do hotelu i to jest właśnie obraz Lomboku. Stanęliśmy przy kantorze, żeby wymienić walutę na rupie. Zaraz wam pokażę, jak wygląda kantor. Tutaj waluta, Asing Bericin. Tak wygląda biuro. Pana nie ma, bo zobaczył dolary, więc powiedział, że musi jechać do bankomatu. Tam sobie pan leżał, jak przyszliśmy, na dywaniku. No i tak wygląda jego biuro. Kantor po indonezyjsku. A tutaj stoi pan, nasz kierowca. W garniturku fajnym. Wygląda bardzo profesjonalnie. Tak wyglądają właśnie uliczki na poboczach Dżakarty w rejonie lotniska. Udało nam się wymienić dolary i jesteśmy teraz w pokoju hotelowym. Mamy bardzo ładny pokoik, przyzwoity. Sońka, skocz na łóżko. <laughs>
Okay, this is for you.
Thank you.
It's here.
You like it? Like it?
Yes, oh, they're so beautiful.
Ah, oh, thank you. <laughs>
<laughs> Thank you.
Thank you, sir.
Really nice. Thank you.
Sońka dostała taki kwiatuszek od obsługi tutaj hotelu. <laughs> Wyglądasz teraz jak prawdziwa Indonezyjka. Jemy teraz pierwszy posiłek w Indonezji, ale korzystając z tego, że jesteśmy w Dżakarcie, to zamówiliśmy sobie jeszcze takie europejskie dania, więc ja mam spaghetti z owocami morza, Sońka ma kanapkę ze stekiem, z frytkami i sałatkę owocową, którą już napoczęła. <laughs> Smacznego! Mamy poranek, zjechaliśmy windą na dół i idziemy teraz na śniadanko i zaczynamy pierwszy cały dzień w Indonezji. Tak wygląda śniadanie. Tutaj są napoje i tutaj wszystkie jedzonka. Zaraz będziemy nabierać i pokażemy Wam, co sobie wzięliśmy. Ja mam wzięty smażony makaron, smażony ryż i jakąś kapustę pak choi, o, albo sałatę. Sońka ma makaronik też, jeden i drugi, i herbatkę. I chrupki, prażynki krabowe. O, pyszne widzę. Śniadanko zjedliśmy, była pierwsza ostrość indonezyjska, a teraz właśnie pakują nam tam do autobusiku walizki i jedziemy na lotnisko i lecimy w ostatnią część naszej podróży. Dosłownie jechaliśmy 5 minutek i przyjechaliśmy na główne lotnisko w Dżakarcie. Idziemy teraz nadać bagaże i mamy 2 godzinki czekania do samolotu, więc będziemy sobie tutaj fajnie zwiedzali, może napijemy się pysznej kawki.
Właśnie nadaliśmy bagaże, dodaliśmy punkty do karty z Garudy Indonezja. Jesteśmy teraz przed lotniskiem, pokazuję Sońce, jak będzie wracała i idziemy odprawiać się przez security gate'y i będziemy już czekać na nasz lot. Idziemy po lotnisku, popatrzcie się, jakie to jest potężne lotnisko. Tutaj jest sekcja C, tam mamy D, E i F i tyle jest tych miejsc do odpraw. W tamtą stronę jest to A i B. I tak to wygląda. Potężne, naprawdę potężna budowla. A popatrzcie się, to są tylko odloty. A tu na dole jest sekcja przylotów. Tak to wygląda. O, a tu ponaukładali jakieś poduszki. Co to, Sonia? Jakaś artystyczna?
Torby podróżne.
No to idziemy ostatnim wejściem do samolotu i teraz jesteśmy w trasie na Lombok. Lot będzie trwał 2 godziny i meldujemy się na rajskiej wyspie. Siedzimy już w samolocie. Fotele są jak w dawnym PKP. Zaraz wam pokażę. Chodzi o kolor i o materię. Takie brązowiutkie. No to w tej podróży idziemy już ostatnim wyjściem z samolotu. Jesteśmy na Lomboku. Wylądowaliśmy szczęśliwie. Teraz jeszcze tylko, żeby walizki przyleciały razem z nami i wszystko będzie super. Sonia, jak Ci się podoba?
Super.
<laughs> Jakoś tu niebiesko jest, dziwnie. Mamy komplet walizek, wszystkie przyjechały. Wyszliśmy już z lotniska, wszystkie torby przyjechały z nami, przyjechał kierowca, jesteśmy teraz na stacji benzynowej, tankujemy paliwo i jedziemy do naszego hoteliku. Tak wygląda stacja benzynowa, oczywiście pełno motorków, podstawowy środek lokomocji, a tu w tym białym aucie siedzi Sońka i nasz Fuad, nasz kierowca. Dojechaliśmy już do miejsca docelowego. Właśnie Sonia dostała zawału. Co widziałaś?
No, orła.
Widziała orła cień. Pewnie nietoperz po prostu przelatywał, bo tu mieszka. Więc jeszcze raz, dojechaliśmy już do miejsca docelowego. Zainstalowaliśmy się w pokoiku, przeszliśmy się plażą i wykąpaliśmy się, a teraz jesteśmy tutaj w restauracyjce i zamówiliśmy sobie kolację. No i ja już raczę się perfekcyjną kawusią, którą zrobił mi Denny, a Sonia pije soczek z ananasa. I pokazuję wam, żebyście uwierzyli, Sońka jest tutaj ze mną.